Domach. A na koniec chcę Wam powiedzieć taką historię. 26 grudnia 2004 roku w Indiach miało miejsce tsunami. Obok Oceanu Indyjskiego, 100 metrów od oceanu, stoi Bazylika Matki Bożej Dobrego Zdrowia. I kiedy było to tsunami, które weszło w głąb lądu na pół kilometra, niszcząc wszystko po kolei, fala, 12-metrowa fala zatrzymała się przy stopniach bazyliki. Osoby, które było 2000 osób w bazylice i nikt nie wiedział o tym, że na zewnątrz jest tsunami. Nikt nie wiedział o tym, co się dzieje na zewnątrz. Oni byli rozmodleni w środku w bazylice. Zobaczyli to, co się stało dopiero po wyjściu, po otwarciu drzwi bazyliki. Z całego serca życzymy Wam tego, aby Wasze rodziny stały na fundamencie Chrystusa, aby były właśnie tak Bogiem silne, aby nigdy nic, żadne zło tego świata nie było w stanie zniszczyć Waszej jedności, Waszej miłości, Waszego pokoju i Waszego bezpieczeństwa.